Witaj. Ta sesja została przygotowana, by wprowadzić Cię w spokojny, głęboki sen. Słuchaj jej swobodnie wieczorem, przed zaśnięciem lub w nocy. Pozwól, by każde zdanie ogarniało Cię spokojem i delikatnie koiło Twoje myśli. Oddychaj głęboko i odpręż się. To Twój czas na odpoczynek. Za chwilę usłyszysz afirmacje, które możesz po prostu słuchać. Jeśli chcesz, zamknij oczy i pozwól sobie na zupełne rozluźnienie. Każdy oddech przynosi mi spokój. Jestem bezpieczny i chroniony. Zasługuję na odpoczynek i regenerację. Moje ciało rozluźnia się z każdą chwilą. Żegnam napięcia i zmartwienia tego dnia. Wszystko, czego potrzebuję, mam w sobie. Pozwalam sobie zasnąć spokojnie i głęboko. Noc przynosi mi ukojenie i nowe siły. Jestem wdzięczny za dzisiejszy dzień, niezależnie jaki był. Oddaję się snu z poczuciem wdzięczności. Moje myśli wyciszają się, ciało staje się lekkie. Budząc się jutro, jestem spokojny i pełen nowych sił. Jestem tu i teraz, zanurzony w spokojnym śnie. Każdy oddech przynosi mi spokój. Jestem bezpieczny i chroniony. Zasługuję na odpoczynek i regenerację. Moje ciało rozluźnia się z każdą chwilą. Żegnam napięcia i zmartwienia tego dnia. Wszystko, czego potrzebuję, mam w sobie. Pozwalam sobie zasnąć spokojnie i głęboko. Noc przynosi mi ukojenie i nowe siły. Jestem wdzięczny za dzisiejszy dzień, niezależnie jaki był. Oddaję się snu z poczuciem wdzięczności. Moje myśli wyciszają się, ciało staje się lekkie. Budząc się jutro, jestem spokojny i pełen nowych sił. Jestem tu i teraz, zanurzony w spokojnym śnie. Każdy oddech przynosi mi spokój. Jestem bezpieczny i chroniony. Zasługuję na odpoczynek i regenerację. Moje ciało rozluźnia się z każdą chwilą. Żegnam napięcia i zmartwienia tego dnia. Wszystko, czego potrzebuję, mam w sobie. Pozwalam sobie zasnąć spokojnie i głęboko.
Noc przynosi mi ukojenie i nowe siły. Jestem wdzięczny za dzisiejszy dzień, niezależnie jaki był. Oddaję się snu z poczuciem wdzięczności. Moje myśli wyciszają się, ciało staje się lekkie. Budząc się jutro, jestem spokojny i pełen nowych sił. Jestem tu i teraz, zanurzony w spokojnym śnie. Każdy oddech przynosi mi spokój. Jestem bezpieczny i chroniony. Zasługuję na odpoczynek i regenerację. Moje ciało rozluźnia się z każdą chwilą. Żegnam napięcia i zmartwienia tego dnia. Wszystko, czego potrzebuję, mam w sobie. Pozwalam sobie zasnąć spokojnie i głęboko. Noc przynosi mi ukojenie i nowe siły. Jestem wdzięczny za dzisiejszy dzień, niezależnie jaki był. Oddaję się snu z poczuciem wdzięczności. Moje myśli wyciszają się, ciało staje się lekkie. Budząc się jutro, jestem spokojny i pełen nowych sił. Jestem tu i teraz, zanurzony w spokojnym śnie. Każdy oddech przynosi mi spokój. Jestem bezpieczny i chroniony. Zasługuję na odpoczynek i regenerację. Moje ciało rozluźnia się z każdą chwilą. Żegnam napięcia i zmartwienia tego dnia. Wszystko, czego potrzebuję, mam w sobie. Pozwalam sobie zasnąć spokojnie i głęboko. Noc przynosi mi ukojenie i nowe siły. Jestem wdzięczny za dzisiejszy dzień, niezależnie jaki był. Oddaję się snu z poczuciem wdzięczności. Moje myśli wyciszają się, ciało staje się lekkie. Budząc się jutro, jestem spokojny i pełen nowych sił. Jestem tu i teraz, zanurzony w spokojnym śnie. Każdy oddech przynosi mi spokój. Jestem bezpieczny i chroniony. Zasługuję na odpoczynek i regenerację. Moje ciało rozluźnia się z każdą chwilą. Żegnam napięcia i zmartwienia tego dnia. Wszystko, czego potrzebuję, mam w sobie. Pozwalam sobie zasnąć spokojnie i głęboko. Noc przynosi mi ukojenie i nowe siły.
Jestem wdzięczny za dzisiejszy dzień, niezależnie jaki był. Oddaję się snu z poczuciem wdzięczności. Moje myśli wyciszają się, ciało staje się lekkie. Budząc się jutro, jestem spokojny i pełen nowych sił. Jestem tu i teraz, zanurzony w spokojnym śnie. Dziękuję, że byłeś ze mną podczas tej sesji. Niech ten sen przyniesie Ci ukojenie, siłę i spokój. Dobranoc.